Jak nie było filmiku, to nie było filmiku. Teraz nagrywamy praktycznie codziennie. Wczoraj filmik z treningu, dzisiaj filmik z wypuszczenia gołąbka. Gołąbek wszedł do mnie w poniedziałek wieczorem. Po prostu na oblocie gołębi wskoczył za moimi samiczkami. No i co mogę powiedzieć? No gołąbek był naprawdę skrajnie wykończony, nie nadawał się do opuszczenia nawet za 2-3 dni, także czekałem aż do piątku. Skontaktowałem się z hodowcą. Po rozmowie z hodowcą ustaliliśmy, że gołąbek będzie jednak puszczony ode mnie. Hodowca mówi, że jest odległość nie za duża, a jak <laughs> twierdzi, że jak ja twierdzę, że fajnie go odbudowałem, no to w takim razie niech się gołąbek przeleci. No i tak właśnie zrobimy, no nie? Jest godzina 7 rano, także wcześno, tak się właśnie gołąbki powinno puszczać. Niektórzy hodowcy tam widzę puszczają nawet i popołudniami gołąbki, moim zdaniem jest to bez sensu. Tym bardziej jeszcze jak wiatr już jest mocny i jest gorąco, no to takie puszczanie gołąbków po 2 dniach na przykład przetrzymania u siebie i mi się wydaje, że taki gołąb doleci. No koledzy, no niestety taki gołąb nie doleci. Przeważnie doleci, to są małe naprawdę szanse. Gołąb musi być faktycznie fajnie odbudowany, żeby po prostu nie bał się wybrać w drogę powrotną. No, ten gołąbek ma do domu około 50 pewnie kilometrów, także myślę, że na spokojnie sobie poradzi. Tym bardziej, że pogoda jest dzisiaj bardzo fajna, nie ma wiaterku, jest temperatura około 14 stopni. No i myślę, że to jest dla niego rzut beretem, no to tylko kwestia dosłownie paru minut i będzie w domu, no nie? Ale co koledzy jeszcze miałem mówić? Zwróćcie uwagę na to, że puszczać takie gołąbki, ja już puściłem naprawdę kilka tych gołębi w tym roku. Zawsze trzymam je do takiego momentu, żeby te gołębie były naprawdę no, fajne w ręce, no nie? Zwróćcie uwagę, jak ten gołąbek wygląda. On jest tak przygotowany, jakby miał iść dosłownie dzisiaj na lot 500-kowy praktycznie, no nie? Także siedział parę dni w specjalnej celce. No i dostał takie jedzenie, jak u mnie gołębie na loty dostają, no nie? Także dostał i karmę energetyczną, także przygotowany jest super, no nie? O takiego skrzydełko. Kolega naprawdę bardzo fajnie gołąbki utrzymuje. Jeszcze ani jednego piórka nawet nie wyrzuciła. Samiczka jest z roku 22, jak widać. Tak, oddział 175, końcówka 203. Kolega będzie wiedział, który to jest kolega. I numer telefonu oczywiście podany. Nie będę pokazywał telefonu, no bo wiadomo, nie każdy sobie życzy. Także gołąbek w super formie, ładnie obudowany, na tipesiku. Na tipesiku chyba Wizjona, z tego co mi się wydaje. Także niech sobie do domu wraca. Myślę, że to jest kwestia minut. Z hodowcą było ustalone, że będę go puszczał właśnie o tej godzinie. Mówił, że wloty oczywiście będą otwarte, żeby na niego po prostu czekały, no nie? No, także niech sobie startuje i czekamy na odzew. On prawdopodobnie jest dzisiaj w pracy, także będzie dzwonił na pewno po południu, jak wróci. Dobra, niech sobie leci.
No i pięknie, pięknie poszła. Chwileczkę popatrzymy, poczekamy, czy nam się gdzieś pojawi, czy nie. Ale myślę, że dla niej taki dystans to jest dosłownie pikuś, no nie? No, mój gołąbek miał też szczęście we w środę. W środę byłem po gołąbka, który był zgłoszony ode mnie dosłownie, o, rzut beretem miał to powiedzieć, w linii prostej 2 km. No, o godzinie wieczornej w niedzielę z lotu już nie dał rady po prostu do domu dojść. Siadł wieczorem przy drodze, szedł praktycznie na piechotę z tego, co mi kolega mówił. Wziął go w ręce, wziął go do domu, zadzwonił do mnie. Tylko że zadzwonił do mnie dopiero, ale albo i nie, no dobrze, no nie, bo zadzwonił do mnie we wtorek. We wtorek zadzwonił do mnie, żeby mu ustalić po prostu gołąbka z Tarnobrzega, którego ma u siebie, którego też w miarę mu się wydaje odbudował. I no, żeby po niego przyjechać sobie, czy jak tam myślał, że po prostu jako dawny prezes lotowy będę miał kontakty do hodowców z Tarnobrzega. No i wszedłem w spisy tam na listy konkursowe, no i udało się ustalić, że gołąbek jest <laughs> mój, no nie? Także gołąbek był mój. Oczywiście ja po co razu się kapnąłem, że jest gołąbek mój, no i co? Pojechałem po niego, gołąbek siedzi już w domu, samczyk niebieski, także koledze bardzo serdecznie dziękuję. Zachował się po prostu jak prawdziwy hodowca, chociaż hodowcą nie jest, ale myślę, że kwestia czasu i w nasze szeregi wstąpi, tak mi się wydaje. Także tylko się cieszyć. No, także tak to wyglądało u mnie z wypuszczeniami gołąbków. Było tych gołąbków kilka już wypuszczonych. Było w sumie i chyba 2 telefony z 10. No nie zawsze oczywiście te gołąbki mają pozakładane numery telefonów, no niestety, ale gdzieś ciężko to hodowcom respektować. Regulamin mówi wyraźnie, że wszystkie gołębie powinny mieć numery telefonów, albo znaczniki, albo naklejki na tipesach. Nie każdy jednak to robi. Moim zdaniem jest to niefajne działanie i trzeba to poprawić, no nie? No bo później są różne tematy niepotrzebne. Ktoś się może po prostu, no wiadomo, dowalić, no nie? Do takich rzeczy, jak będziemy tak robić. Także tak to, koledzy, wygląda sytuacja. No i co? Mój gołąbek wczoraj został jeden wypuszczony z tych trzech, co mówiłem. Jeden doleciał, koledze podziękowałem telefonicznie, zadzwoniłem do niego. No oczywiście, no wiadomo, no jak to jest, no nie zawsze te gołąbki dolatują, no różnie to bywa, no nie ma recepty, że gołąb nawet i z 3 km potrafi po prostu zginąć. Po drodze złapie go jastrząb czy sokół.
No i może być wtedy, wiadomo, no, nieprzyjemna sytuacja, no bo komuś się wydaje, że gołębia odbudował, niedaleko gołąb miał, no nie podziękował mu za ten temat. Tam ostatnio czytałem w komentarzu na jakimś tam portalu na YouTube, że ktoś tam pretensje ma do mnie, że po prostu nie podziękowałem komuś za gołębia, którego puścił 2 lata temu, czy rok temu, jakoś tak, nawet już nawet nie pamiętam, dużo takich sytuacji było z tymi gołębiami, a że ja wszystkich się nie mogę spamiętać oczywiście. No twierdzi, że gościu, że puścił gołębia. No co ja mogę powiedzieć? Skoro puścił i go u mnie nie ma, no to skąd się? No to ja mogę komuś podziękować za wypuszczenie gołąbka, którego u mnie nie ma, no nie? No najlepiej tak jak ja mówię, no nagrać filmik z wypuszczenia. No i wtedy mamy pewność, że jest temat załatwiony jak należy, no nie? To jest taki, mi się wydaje, dla młodych hodowców i instruktaż, jak to należy robić prawidłowo, no nie? No bo nie każdemu się wydaje, że te gołębie naprawdę dolatują po wypuszczeniu, no nie? No i co? I co jeszcze miałem ciekawego powiedzieć? Na pewno nie będzie filmiku z lotu w niedzielę, no bo lot jest przełożony i bardzo dobra decyzja moim zdaniem. Rejon lotowy Tarnobrzega przełożył lot na poniedziałek. W niedzielę pokazują burzę, tak w rejonie Poznania z tego co patrzyłem, także tam będzie dość ciasno, naprawdę ciemno i deszczowo prawdopodobnie. Także te gołąbki miałyby pewnie problem z przedarciem się, także moim zdaniem dobra decyzja z poniedziałkiem. Jak najbardziej popieram, żeby po prostu patrzeć na pogodę i te loty no, mądrze po prostu ustawiać, no nie? No. No i też na tygodniu miałem kolegę z mojego oddziału nawet, z Nowej Dęby. Kolega przyjechał też po gołąbka, właśnie miałem mówić. No i też oczywiście miał numer telefonu, zadzwoniłem. Kolega mówi, że nie będzie ryzykował, żebym go puszczał. Przyjechał do mnie osobiście. Przy okazji mnie odwiedził, no nie? Miał okazję, gołąbka sobie odebrał, podziękował. No i tak to właśnie się powinno załatwiać, no nie? No ja też, jak jest oczywiście blisko, jak jest możliwość, to staram się po gołębie jeździć, jak tak wiadomo, jak nie jest za daleko, no nie? Jak Poczta Polska teraz nie działa, no to jest problem, no i jednak te gołębie hodowcy musimy w odpowiedni sposób odbudowywać, no. Mam nadzieję, że mój filmik poniekąd naświetli sytuację, no nie, jak to nieraz wygląda. No i tyle. I szykujemy ekipę do lotów. Samiczki sobie już polatały godzinkę, teraz będę puszczał samczyki i filmik zaraz wrzucę do sieci. Także pozdrawiam wszystkich kolegów i koleżanki, hodowczynie, które są w naszych szeregach. Także udanych lotów w ten weekend. Niech się darzy. Dobry lot. Pozdrawiam.